dziewiętnastego kwietnia bieżącego roku w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Halinowie odbyła się trzydziesta piąta nadzwyczajna sesja Rady Miejskiej w Halinowie. Porządek obrad obejmował dziesięć punktów, w tym pięć projektów uchwał. Radni podjęli uchwałę w sprawie nadania tytułu Honorowy Obywatel Gminy Halinów pośmiertnie dla dwóch osób, Ludwika Walesiaka i Pawła Gniadowicza, oraz tytułu Zasłużony dla Gminy Halinów dla Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Kubuś. Ludwik Walesiak był mieszkańcem Chobotu, który podczas Powstania Styczniowego wsławił się jako bohaterski młody żołnierz. Przewodniczący Rady Miejskiej w Halinowie Marcin Pietrusiński odczytał uzasadnienie do uchwały. Głos zabrała także prawnuczka powstańca Maria Kettle, która podziękowała obecnej Radzie oraz burmistrzowi Adamowi Ciszkowskiemu za docenienie zasług Ludwika Walesiaka dla gminy Halinów. Paweł Gniadowicz zaś to były mieszkaniec Okuniewa, który był założycielem obecnej szkoły w Okuniewie. Burmistrz Halinowa przy tej okazji podziękował radnemu Bogdanowi Janczarkowi, który wraz z żoną przygotował uzasadnienie oraz zebrał podpisy wśród mieszkańców Okuniewa za rekomendacją dla honorowego obywatela. W tym wypadku również Rada była jednogłośna, nadając ten tytuł. W sprawie nadania wyróżnienia zasłużony dla gminy Halinów dla Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Kubuś głos zabrał burmistrz Halinowa, który podkreślał, jak ważne dziesięć lat temu było dla gminy Halinów utworzenie stowarzyszenia. Kubuś był pierwszą organizacją, która charytatywnie pomagała oraz zrzeszała rodziców dzieci niepełnosprawnych. Radni i tym razem podjęli jednogłośnie uchwałę. Przewodniczący Rady podziękował za działalność stowarzyszenia. Nadmienił, że Kubuś ma swoją siedzibę w jednym z obiektów Gminnego Centrum Kultury w oddziale w Długiej Szlacheckiej i dzięki temu nadal może się rozwijać. Oficjalne wręczenie honorowych tytułów nastąpi podczas Święta Miasta i Gminy Halinów drugiego maja. Głównym punktem obrad trzydziestej piątej nadzwyczajnej sesji była uchwała w sprawie utworzenia gimnazjum z oddziałami dwujęzycznymi w Brzezinach. Na początku głos zabrała Marzena Wiśniarska, dyrektor szkoły w Brzezinach, która bardzo szczegółowo przedstawiła projekt utworzenia gimnazjum. Jej zdaniem byłby to innowacyjny pomysł na terenie gminy Halinów i nie tylko. Po długotrwałej merytorycznej dyskusji radnych oraz mieszkańców nad tematem utworzenia gimnazjum, stosunkiem głosów siedem za, siedem przeciw, uchwała nie została podjęta. Radni uważali, że sama idea gimnazjum jest słuszna, ale ze względu na ograniczenia finansowe w obecnym budżecie nie ma możliwości finansowych na utworzenie takiej placówki w bieżącym roku. Istnieje jednak możliwość powrotu do tej inicjatywy w przyszłym roku.